Szanowni Państwo, przedstawiamy Państwu krótki film instruktażowy dotyczący dokumentów zgłoszeniowych, jakie należy złożyć w naborze do udziału w projekcie pod tytułem Od węgla do słońca – odnawialne źródła energii dla mieszkańców gmin Czechowice-Dziedzice i Hażlach. Nabór grantobiorców prowadzony jest przez Urząd Miejski w Czechowicach-Dziedzicach oraz Urząd Gminy Hażlach. Nabór grantobiorców prowadzony jest w oparciu o dokumenty zgłoszeniowe. Na komplet dokumentów zgłoszeniowych składają się deklaracja udziału w projekcie, ankieta dotycząca instalacji O Z E, dokument potwierdzający prawo do dysponowania nieruchomością. Takim dokumentem może być wypis, wydruk z księgi wieczystej, jednak nie starszej niż trzy miesiące lub numer elektronicznej księgi wieczystej. Dopuszczalne jest złożenie aktu własności bądź też umowa. Ostatnim dokumentem zgłoszeniowym, jaki Państwo będą zobowiązani złożyć, jest oświadczenie o niewykorzystaniu energii produkowanej z instalacji O Z E na potrzeby działalności rolniczej lub działalności gospodarczej. W deklaracji udziału w projekcie deklarują Państwo wolę uczestnictwa w projekcie polegającym na zakupie i montażu instalacji z zakresu odnawialnych źródeł energii, zaznaczając znakiem X, jaki rodzaj instalacji Państwo interesuje. Do wyboru mają Państwo instalację fotowoltaiczną, instalację solarną, powietrzną pompę ciepła do przygotowania ciepłej wody użytkowej, powietrzną pompę ciepła do centralnego ogrzewania wraz z ciepłą wodą użytkową, kocioł na biomasę, magazyn energii wraz z systemem zarządzania. Dopuszczalne jest wybranie więcej niż jednej proponowanej instalacji odnawialnych źródeł energii. W deklaracji udziału w projekcie podają Państwo dane adresowe budynku, numer działki oraz numer księgi wieczystej. W ankiecie dotyczącej instalacji O Z E przedstawiają Państwo dane dotyczące budynków, na którym realizowana będzie instalacja. Wskazują Państwo preferowany rodzaj instalacji, liczbę instalacji oraz dane dotyczące montażu instalacji, czyli proponowane miejsce usytuowania takiej instalacji. Prosimy również o podanie w ankiecie zużycia wody w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, liczby osób na stałe zamieszkujących w danym budynku oraz zużycia energii elektrycznej w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. W przypadku zainteresowania instalacjami solarnymi lub powietrzną pompą ciepła do przygotowania ciepłej wody użytkowej, w ankiecie muszą Państwo podać również aktualny sposób przygotowania ciepłej wody użytkowej. Natomiast jeżeli są Państwo zainteresowani powietrzną pompą ciepła do centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej lub też kotłem na biomasę, prosimy o podanie, jaki jest obecnie rodzaj istniejącej instalacji grzewczej w budynku mieszkalnym. Prosimy o zwrócenie uwagi na to, że jeżeli z księgi wieczystej wynika, że jest więcej niż jeden właściciel nieruchomości, na której realizowana będzie inwestycja instalacji odnawialnych źródeł energii, wszystkie dokumenty zgłoszeniowe muszą być podpisane przez wszystkich współwłaścicieli.
Każda deklaracja musi zawierać dane wszystkich współwłaścicieli: imię, nazwisko i numer PESEL. Dla poprawności oceny formalnej deklaracji konieczne jest wypełnienie wszystkich pól, a więc wskazanie zarówno adresu e-mail, jak i numeru telefonu. Brak podpisu wszystkich współwłaścicieli jest błędem formalnym, który skutkował będzie wezwaniem Państwa do poprawy dokumentów zgłoszeniowych. Dopuszczalne jest tylko jednokrotne wezwanie do poprawy dokumentów zgłoszeniowych.